Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop na październik dla Koziorożca. Będzie rozkład z kart Tarota oraz dopowiadający tarot, druga talia. Dzisiaj Royal Tarot oraz Tarot Illuminati. A jeszcze na dodatek będzie przesłanie Archanioła Gabriela. Moi drodzy, zaczynamy od rozkładu dla Koziorożca. Ja słowem wstępu tylko przypomnę się, e-mail do mnie jest pod każdym filmikiem i pierwszy kontakt należy wykonać poprzez e-mail. Dobrze, moi drodzy. Karta wychodząca. Rycerz monet u Koziorożca. Przeszkody. Przeszkody. As monet. Fundamenty i podstawy. Paź kielichów. Co odchodzi do przyszłości? Umiarkowanie. Obecna sytuacja. W październiku obecna sytuacja, dwójka kielichów oraz najbliższa przyszłość. Arcykapłan, czyli inaczej papież, środowisko i otoczenie. O, sama wypadła. Środowisko i otoczenie, pustelnik. Nadzieje i obawy, rycerz buław. No i wynik, energia głupca. Dobrze, moi drodzy, no i teraz jeszcze magiczne przesłanie, w zasadzie nie magiczne przesłanie od Archanioła Gabriela. Moi drodzy, grupa pisarzy. Także, moi drodzy, to może być jakaś nowatorska grupa, która kreuje. Dobrze by było, żebyś przystąpił do takiej grupy i rozwijał swoje inspiracje w tym miesiącu, a także relacje. Także również możesz otrzymać pomoc takiej grupy, czyli zainspirować się, przyłączyć się do grupy jakiejś nowatorskiej w tym miesiącu. Dla Koziorożca byłoby to wskazane, pomogłoby mu to rozwijać się i właśnie kreować swoje wizje. Moi drodzy, dobrze, zaczynamy. Karta wychodząca dla Koziorożca w tym miesiącu, czyli w październiku, to jest Rycerz Monet. Rycerz Monet, będziecie dużo pracować, możliwe, że niektórych czeka awans, niektórych może Dodatkowa praca, dodatkowe pieniądze. Tu rycerz monet jest energią zapracowaną, ale wie za co i także te monety przychodzą do niego. Także tutaj energia pracy, moi drodzy. Co jest przeszkodą? Może przy asie monet zbytnie wydatki, także, moi drodzy, jakieś finanse, których potrzebujecie, a nie macie, nowe pomysły, na które nie macie w tej chwili, to może Wam przeszkadzać, czyli finanse będą przeszkadzały. Może zbyt małe, może jeszcze po prostu pomysł nie ujrzał światła dziennego związany z finansami. Także dołóżmy tutaj, no właśnie, Królowa Monet. Królowa Monet i As Monet. Kreowanie czegoś nowego. Może myślę, że chcielibyście zacząć dobrze zarabiać. Może też niektórzy z Was już są na takiej ścieżce, ale jeszcze nie jest to dostatecznie ugruntowane i to może ciążyć troszeczkę. Czyli na przeszkodzie finanse, dwoistość może być po prostu albo zbytnia ilość finansów, albo za mało finansów w tym miesiącu. To zależy właśnie od, to nie jest indywidualne czytanie, zależy od Was, moi drodzy. Także ja bym to widziała w ten sposób. Fundamenty i podstawy. Dzieci, sprawy związane z dziećmi, zaproszenia na rozmaite przyjęcia związane z dziećmi. Także uśmiech losu może Was spotkać, jakaś niespodzianka, prezent możecie otrzymać, ale tutaj są sprawy związane z dziećmi. Może na początek powiem tak, że paź kielichów to jest jeszcze, wszystkie pazie są dosyć nieśmiałe, mają troszeczkę swoich jakichś kompleksów. Tu można powiedzieć, że może być potrzebna pomoc Waszym dzieciom w tym miesiącu. No i może dołożymy jeszcze jednej energii jakiejś od Tarota Illuminati, dziewiątka monet. Czyli tak jak gdyby tu w podstawach będzie właśnie wydawanie pieniędzy na dzieci, także spędzanie z nimi czasu właśnie na różnych spotkaniach, imprezach. No to Wam zajmie właśnie czas w tym miesiącu. Jeśli nie macie dzieci, to może Waszych kuzynów, znajomych albo z młodszymi osobami z Waszego środowiska. Moi drodzy, jak tutaj przeszłość wygląda w tym miesiącu? Co odchodzi do przeszłości? Umiarkowanie, taka Chęć tutaj zajmowania się hobby, ale także spokój, harmonia i takie po prostu życie w umiarze, to już odchodzi do przeszłości. Wszystko w umiarkowaniu to już jest historią w tym miesiącu, ponieważ, moi drodzy, przy tej energii właśnie umiarkowania nie ma takiej namiętności w związkach, czy to nawet dla osób, które są samotne, które poszukują miłości, to też nic nie działo się w ostatnich właśnie chwilach, a tu w tym miesiącu, czyli w październiku, wchodzi energia miłości dla osób, które szukają miłości, dla singli, możliwość zakochania się, odnalezienia swojej drugiej połówki. Dla osób, które są w związku, bardzo harmonijne działanie w związku, także nie tylko w związku, w pracy również też może być harmonia. W waszych domach może być właśnie porozumiewanie się bez słów. Czyli pięknie, moi drodzy, wchodzi tutaj energia dwójki pucharów, która jest właśnie taką namiętnością, miłością, spełnieniem. Także, moi drodzy, działanie zespołowe z partnerem, partnerką. Najbliższa przyszłość, arcykapłan. <clears throat> Moi drodzy, możliwe, że niektórzy z Was będą myśleć o zawarciu związku małżeńskiego. Niektórzy może będą mieli jakieś uroczystości rocznicowe. Niektórzy z Was, jest opcja, będą się szkolić, będą szukać właśnie sobie jakiegoś kursu, wybierają kierunek studiów. Także tutaj najbliższa przyszłość też jest ciekawa. Niektórzy mogą mieć wizytę u lekarza czy w szpitalu w tym miesiącu. Ale dołóżmy jedną kartę. Tak ogólny jest bardzo ten horoskop, ja wiem. Ósemka buław. Czyli sprawy, które są przy arcykapłanie, nabiorą tempa. To jest załatwienie wszystkich spraw, to jest dobre działanie w dobrym kierunku. Niektórzy mogą na przykład mieć gdzieś jakiś wyjazd samolotem. Niektórzy z Was mogą nadmiernie wydawać również pieniądze, w tym gotówkę, w tym miesiącu. Także uważajcie na finanse. Środowisko i otoczenie jest dosyć zamknięte dla Was w tym miesiącu przy energii pustelnika. Jest troszeczkę wycofania.
Są to ludzie, którzy przy energii pustelnika, bardzo mądrej, duchowej, to jest stara dusza, która potrzebuje wyciszenia i medytacji, konfrontacji z samym sobą. Czyli trochę wycofane środowisko w tym miesiącu u Koziorożca. No i moi drodzy, nadzieje i obawy. Macie nadzieję na zmiany i to dosyć duże zmiany. Rycerz buław wchodzi nagle, to są nagłe wiadomości, nagłe wyjazdy, nagłe telefony. Macie na to nadzieję, że coś się zmieni, że zobaczymy, zaraz dołożymy jeszcze jedną kartę. W każdym razie nadzieja na zmiany, trochę może też się obawiacie tych zmian. Zmiany mogą dotyczyć, zaraz zobaczymy tutaj. No właśnie, zmiany mogą dotyczyć dziesiątka buław, czyli sfinalizowania jakichś spraw. Jesteście na pewnym etapie, na pewno w waszym rozwoju, czy w waszej karierze zawodowej, czy też prywatnie kończycie jakiś projekt, budowę domu, czy kupno czegoś, czy otwieracie firmę, czy działacie nawet już w firmie, czy przystępujecie do jakiegokolwiek działania i jesteście już tutaj na końcówce drogi, także troszeczkę może to być obciążające dla Was, ale Wy już zmierzacie do końca i już pragniecie innych zmian, bo tu już jest koniec właśnie działania. Także dobrze, moi drodzy, idą zmiany ku lepszemu, ale też zobaczmy wynik. Wynik to jest energia głupca, czyli w tym miesiącu na pewno zrobicie dla siebie coś spontanicznego. Może to być krótki wyjazd, może to być nieplanowany jakiś wyjazd, wypad do kina, do restauracji. Coś będziecie robić dla siebie, będziecie coś również zaczynać od nowa. Ale zobaczmy tutaj, dołóżmy jeszcze jedną kartę, czy to będzie bardziej dotyczyło waszego życia prywatnego, czy też w pracy. No właśnie, tu może być nowy rozdział właśnie w waszym życiu, w waszym domu. Może będziecie planować nowe miejsce zamieszkania, planować na przykład kupno mieszkania. Coś od nowa się zacznie, związanego z waszym domem, mieszkaniem, czy budowa, czy no cokolwiek, wynajem, czy zamiana mieszkania. Także tutaj zrobicie coś nowego w kierunku waszego mieszkania, domu. Może to być również remont. Coś spontanicznego wyjdzie.
ale zarazem dobrego, bo po prostu nowa energia wchodzi. No to dobrze, moi drodzy, u Koziorożca dużo nowin, zakańczanie starych spraw, także harmonia w związkach, także osoby samotne mogą się zakochać, mogą znaleźć swojego partnera, partnerkę. Moi drodzy, czego życzę z całego serca tutaj Wam. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na mój kanał, do subskrypcji. Pozdrawiam raz jeszcze, do usłyszenia.